Jeśli nie chcecie, żeby wasze hafty wisiały w tamborkach, to możecie użyć na przykład takiej nowości, którą znajdziecie u mnie w sklepie, czyli drewnianych ramek. Występują one w kilku wariantach i rozmiarach, w tym kwadratowych kształtach oraz kształtach domków, które chyba najbardziej Wam się spodobały, bo ostatnio wrzucałam ankietę na stories i to one właśnie zrobiły największy szum. Jak więc zamocować gotowy haft w takiej ramce? Jest to dosyć proste, wystarczy użyć gotowego haftu oraz taśmy dwustronnej albo jakiegoś kleju, który złączy Wam tkaninę i drewno i następnie, przyklejając wszystko ze sobą, delikatnie naciągnąć materiał, tak żeby Wasz haft prezentował się jak najlepiej. Ja jeszcze po całej skończonej pracy dodałam sobie na tył tekturkę, ale możecie ten etap pominąć, podkładając sobie pod tył Waszego haftu dodatkowy kawałek materiału, który zasłoni tył Waszego haftu, jeśli wstydzicie się, że Wasze hafty z tyłu są nieidealne. Ale jak to mówił klasyk, nieidealne też jest piękne. I tak wygląda oto skończony, oprawiony haft. Uważam, że wygląda po prostu rewelacyjnie.